Pokerogue, Pokémon Auto Chess, Pokémon Gamma Emerald. Są trzy rzeczy, które łączą te gry. Pierwsza, no to są oczywiście gry Pokémon. No wow, odkryłeś Amerykę, Zekki. Dwa, teraz już coś konkretniejszego. Gry te całkowicie się od siebie różnią. W jednej trzeba w nieskończoność walczyć, w drugiej gramy w szachy, a trzecia to podkręcony Pokémon Emerald. No i ostatnia rzecz. O każdej z tych gier nagrałem film. Dlaczego w ogóle wymieniam to wszystko? Bo dzisiaj do tej grupy dołącza kolejna, jeszcze inna gra. Czy graliście kiedyś w Pokemon Mystery Dungeon? W grze tej przechodzimy, jak sama nazwa wskazuje, kolejne różne dungeony, a więc lochy. W tym samym czasie wykonujemy różne misje, które pozwalają nam kontynuować fabułę. Szczególną cechą tej serii gier jest to, że nie gramy trenerem, a Pokemonem. Pokemon Mystery Dungeon jest jedną z najpopularniejszych pobocznych serii gier Pokémon. A w dzisiejszym filmie przedstawię fanowską wersję tejże serii. Pokemon Mystery Universe. Jak pewnie usłyszeliście, tytuły różnią się tylko jednym słowem, które mimo wszystko jest bardzo kluczowe. Mystery Universe, jak sama nazwa wskazuje, nie skupia się wyłącznie na samych dungeonach, a daje możliwość eksplorowania całego świata. Jednak nie to jest najmocniejszym punktem tej gry. Wyróżnia się ona przede wszystkim możliwością grania z innymi. Ja osobiście jestem bardzo ciekaw tej gry, a jeśli was również to zachęciło, no to zapraszam do oglądania. No i zaczynamy przygodę w Pokemon Mystery Universe. Na pierwszy rzut oka oczywiście widać bardzo charakterystyczną rozdzielczość gry. No jak się okazało, nie da się jej zmienić przez silnik, na którym powstała ta gra. Co jest dosyć ciekawe. Z tego co wiem, twórcy nad tym pracują, no ale na pewno nie będziemy się nad tym aż bardzo tak rozczulać. Jest jak jest. Myślę, że nie będzie to problem. Ja gram na ślepo. Myślę, że tak będzie ciekawiej. Nie wiem, czy w tej grze jest jakaś fabuła, czy nie. Natomiast jeśli jest, no to na pewno granie na ślepo pomoże. No i co? Zakładamy nową postać. Name, oczywiście Zekki. Facet i create character. Super. Mamy postać, use character. Dobra, i co tu mamy? Welcome. Nie wiem, jakie jest sterowanie, niestety. W lewym górnym widzę znak zapytania, to oznacza, że pewnie będziemy mogli zaraz wybrać Pokémon, ale zobaczymy. Klikam Enter, ok. Czyli gram Enterem. I'm glad to see that the summoning... Czyli przywołanie zadziałało, bez problemów. Jestem jakimś przywoływaczem, niczym z Ligi Legend. Zostałem zamieniony w jajko, czyli zaczynam jako jajko, okej. Jest jakieś rozwiązanie. Na północ jest jakaś jaskinia, Destiny Cavern. Jaskinia przeznaczenia. Będę mógł tam wybrać sobie Pokemona. Radzi mi wziąć trzech pomocników. Podejdź i kliknij przy nich F. Jestem jajkiem, niesamowite. Zawsze chciałem zostać jajkiem.
Może to powinien być wielkanocny film. Widzę, że ta mgła jakoś tak dziwnie chodzi. <laughs> Ale okej. Czy na razie klikam opcję w prawym dolnym? Chyba nie. Dobra, muszę znaleźć tych pomocników. W trawę nie mam zamiaru wchodzić. Dodrio, czy ty jesteś jednym z pomocników? Ha, ha, ha. Przywoływanie. No enterem muszę, widzę. Chodzenie cały czas, nie brzmi to nudno. Czy to nie marnuje czasu? A, chodząc shiftem. Okej, mogę biegać z shiftem. O, no to jest useful info. Znaczy, Dodrio mi pomógł faktycznie, chociaż nie zapowiadało się, że miał mi pomóc. Tu jest jakieś dziwne przejście. I mamy Machampa. Przybyłeś, super. Nie ma sensu tutaj przychodzić, jeśli nie jesteś w stanie przetrwać. Musisz walczyć. Dobra, ale jak mam walczyć? Dzięki za pomoc, Machamp. Dobra, tam raczej nie ma sensu iść. Dobra, z shiftem biegamy oczywiście, no to na pewno sobie pobiegnijmy. Explode, okej. F. Siema! No, może było za głośno. Muszę gadać. Click the dark blue bar pod... Okej. Tutaj mogę pisać. O, faktycznie mogę pisać. Hello! Dobra, trochę basicowo. To z wielkich liter napiszę. Może nie dostanę bana. I teraz muszę wrócić pewnie klikając, tak. A, żeby nie krzyczeć za bardzo. No właśnie krzyknąłem. Okej, są jakieś przyciski, które on nie wie, co znaczą. Dobra, to nie ma znaczenia. O, i tu jest pewnie Destiny Cavern. No jestem ciekaw. Ja nie wiem, co jest do wyboru w ogóle na start, ale jest śmieszne, śmieszne dźwięki. Witaj. Portal, który prowadzi do świata Pokemonów. Super, nowe przygody. Ale muszę wybrać Pokemon najpierw. Wybierz mądrze i ostrożnie. Okej. Są jakieś dziury. Są kryształy. Po prawo chyba zielony. Chociaż nie, nie wiem, czy się różnią te miejsca. Na środku jest żółty, tu jest zielony, pewnie trawiasty, tu jest czerwony, czyli pewnie ognisty. Na środku jest żółty, czyli pewnie elektryczny. Czy mam wrażenie, że na środku jest Pikachu? Dobra, zakładając, że to startery z Kanto, takie dosyć ryzykowne założenie, ale pójdźmy na górę. To jest miejsce, gdzie mogę brać sobie... Aha, to jest ich więcej! Okej. Dobra, czyli to są startery od pierwszej do siódmej generacji, widzę. No to wybór będzie ciekawy. No to zakładam, że tu będzie to samo i po prawo też będzie to samo, a na środku... Okej, dobra, no to tu już mamy ciekawsze wybory. Nie wiem co... A, to jest Vulpix, okej. Z tych to chyba najciekawszym byłby Ralts, powiedziałbym. Nie wiem, czemu to jest Vulpix, na przykład nie ma Growlithe'a. Trochę słabo. Jeśli mam wybierać z tych, a myślę, że wybiorę z tych, to wziąłbym chyba Ralts. Chociaż zawsze lubiłem Shinxa. No wspomnienia, nostalgia. Kiedyś nawet grałem w Pokémon Roleplay, to było coś. <laughs> Nie wiem, czy to mam to dobrze wspominać, czy nie, ale grałem wtedy jako Shinx. Powrót do korzeni.
Zostałem Shinxem. Czy jakąś energię? Bryzę. No i czekamy. Czy śpisz? He. Wstawaj. Baniri. Okej. Dzień dobry. Nie jesteś stąd, prawda? Widać po twojej dziwnej minie. Exbel Woods. Dobrze przeczytałem Exbel? Chyba tak. Dom wielu przyjaznych Pokemonów. Super. Czy jesteś podróżnikiem? Bla, bla, bla. Jesteś bardzo skonfundowany. Królicza nora, okej. Ona mnie zaprasza do swojej nory? Dookoła tutaj nic nie. Tam widzę w prawym dolnym coś, ale nie mam zamiaru chyba tam iść. You can press enter to read signs, okej. Oj, to się na czacie wyświetla w ogóle. Exbel Woods this way. Will you enter Exbel Woods? Yes. I witam. No jesteśmy w Exbel Woods, czyli lesie Exbel. No raczej Exbel się nie tłumaczy w ten sposób. Nigdy wcześniej nie walczyłeś? Nigdy, nigdy? No, znaczy, powiedzmy. Okej, Banir mi pokaże, jak się walczy. Kogoś na kimś trzeba przetestować. O, oczywiście przyszedł losowy Slakot. Mamy specjalnego gościa. Okej, czyli ona będzie zmuszać tego biednego Slakota, biednego leniwca do pokazywania mi sztuk walki? Chyba że to ja mam na nim testować sztuki walki. Nie, chyba nie. Są specjalne komendy, których możesz użyć, ale najpierw pokażemy ci zwykły atak. Każdy Pokémon ma zwykły atak. Jest naprawdę łatwy do użycia. Bardzo, bardzo łatwy. Wystarczy podejść do przeciwnika i użyć F. Okej. Baniri dostała 4 obrażenia. Ataki dają tylko połowę doświadczenia, które nie jest fajne, gdy chcesz naprawdę wylewelować. Ale zaraz, ataki dają połowę doświadczenia? To jak zdobyć więcej? Pokażę ci. By użyć jednego z swoich ataków, użyj WASD. Okej. Spróbuj użyć W albo A na start. Gdy używasz WASD, powinieneś widzieć kratki, które pokażą ci zasięg twojego ataku. Okej, czyli jak w Mystery Dungeon. Szczerze mówiąc, w samym Mystery Dungeon trochę grałem, ale niespecjalnie potrafiłem używać tych ataków. Było to też dosyć dawno temu. Okej, gdy trzymam W, A, S albo D, wtedy klikam zwykły atak, żeby zaatakować specjalnie. Nie, chyba damy radę. No i używa Pounda. Okej. Biją więcej, dają więcej doświadczenia. Ciekawe, no ale musi być jakiś haczyk. A no właśnie, PowerPointsy, PP. No właśnie. Okej, chyba na razie rozumiem. Raczej nie ma problemu. O czymś zapomniała. A są jakieś przedmioty. No właśnie widzę Oranberry dosłownie. Całkowicie po lewej. A nie, ona mówi o znakach teraz. Okej, mogę jakoś wykorzystać nowe ruchy. Ale dobra, pójdźmy po to Oranberry. Super, enterem się klika. Użyjmy najpierw F-a.
WF. Aha, pod tym mam Lira. Okej, pod A mam takla. Nawet nie dostałem obrażeń z jakiegoś powodu. Dobra, chcę najpierw WF, AF. Okej, kryt nawet wszedł z tego, co widzę. No naprawdę szkoda, że ten ekran jest taki mały, ale damy radę. Zaraz, Starly mnie zaatakował. Na hita? No. Czekaj, WF, AF. Dobra, ej, naprawdę ten Starly jest na hita, nawet po lirze. Znaczy bez lira. Czy straciłeś statystyki? Step. Aha, czyli to jest resetuje statystyki. Dobra, czyli tak jak Mystery Dungeon. PJ. Zone-shotuję go? Nie, ale na dwa już tak. I dostałem poziom, o. Dobra, ale to nie jest jakieś trudne na razie. Chociaż faktycznie wygląda jak Mystery Dungeon. Co tu mamy? Nie zapomnij przeczytać zasad. Jestem Joey Ratata. O, Youngster Joey normalnie. No wszyscy na hita lecą prawie. Może na dwa czasami. Tutaj co mamy? Schody prowadzą cię na następny poziom. W sensie piętro. Ale mogę potem nie wrócić. Okej. Brzmi groźnie. Teraz są jagódki. To może teraz właśnie użyjmy jednej z tych opcji. Na przykład menu. Co tu mamy? Moves. Okej, dziwnie to wygląda, ale dobra. Kliknijmy moves. Ej, ja mam Thundershock! W ogóle go nie używałem. Nie wiem, czy go się teraz nauczyłem, czy wcześniej? Chyba miałem Thundershock, czyli pod S go będę miał. Dobra, sprawdźmy. Nie, sprawdźmy menu. Dobra, czyli przedmiotu tutaj. Oran. Co daje Oran? Nie wiem, jak to sprawdzić. Dalej. Team. Okej, team na razie ten. Job list to nic nie mam do roboty. Others. No to nie. Online list zobaczmy. Jest parę osób, widzę. Można przyciągnąć znajomych oczywiście. Dobra, teraz jak to wyłączyć? Okej, escape'em jakoś mi się udało. No to przetestujmy może teraz Thundershock. Ej, zaraz! On ma taki wielki zasięg? Jeju. Dobra, mam następne piętro. O, jest Baniri. Dzień dobry, Baniri. Co jeszcze można mnie nauczyć? Explorer menu używając Escape'a. No to chyba to, co właśnie kliknąłem, nie? Czy to nie to? Jak to otworzę, będę widział HP i Experience. No ale w lewym górnym to widzę. To jest, robię się coraz głodny, okej. Czy można to poprawić jabłkiem? Dobra, ale okej. Czyli muszę faktycznie jeść. Tak samo jak Mystery Dungeon. Dobra, bla, bla, bla. Ja myślę, że na razie wszystko wiem, co chcę wiedzieć. Pod Escape. Jest faktycznie Belly. Dobra, nie zwracałem na to uwagi. A jestem ciekaw, czy na przykład ten Thundershock to jest Area of Effect, czyli na przykład jeżeli mam kilku przeciwników za sobą, albo znaczy przed sobą właściwie, czy wszyscy dostaną obrażenia?
Dobra, ten na hita Stakla. Buneary. No nie jest na hita Stakla, ale na dwa. Ale z Thundershocka już tak. Okej, tutaj możemy zobaczyć faktycznie. Tylko musieliby podejść. Czy to zadziała? Okej, czyli to działa na jednego Pokemona, natomiast z daleka. Dosyć mocno. No, na razie gierka niezbyt skomplikowana. Znaczy, trzeba przyznać, sterowanie może trochę być mylące na początku, ale myślę, że nabieram wprawy powoli. I następne piętro. Oj, nie ma tym razem Buneary. O! Kto to jest? Buneary znowu, Boże święty. Już mnie zaczyna denerwować. Bossy, o! No, z bossem to jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Tu mamy coś ciekawego. Jest to Ether, o! Buneary na hita Stakla. I mamy tu chyba bossa. Okej. To jest Rattata boss, niesamowite. Już? To nawet nie musiałem charge'a używać w sumie. O, Rattata chce do mnie dołączyć? Okej, jeśli pokonam Pokemona w dungeonie, to mogą chcieć do mnie dołączyć. To jest naprawdę silna Rattata, o kurcze. Jest w górnym percentylu. To faktycznie musi być niezła. Nie no, ciekawe, jakbym kliknął no, żeby nie dołączyła, to czy by dalej <laughs> wymuszało na mnie. Tak samo jak w Golden Sun była taka sytuacja, ale to już mniejsza. Dobra, wyjdźmy stąd, ale jakiś bazar poszukiwaczy, Explorers Bazar. Dobra, ona stąd wychodzi, ale ja bym chciał właśnie tego TM-a. Hidden Power może się przydać. I jest faktycznie bazar. I mamy Fureta, okej, tym razem Furet mnie będzie oprowadzał. Chip się nazywa. Już początkujący. Zekki, tak jest, to ja. Tu można odpoczywać. Może być bardzo przydatne. Okej, widzę faktycznie na górze tę Rattatę w ogóle w mojej drużynie. Lickilicky może oczyścić moje przedmioty, gdy są klejące? Kangaskhan. Ciekawe, czy jest tu mega ewolucja, a raczej nie. Dobra, można jakieś przedmioty tutaj. Chimecho, Chimecho. Nie wiem, jak to się czyta. No, ten Pokémon. Ewolucja Chillinga. Dobra, nawet nie wiem, co on mówił. Jest Xatu. Co on może? Deluxe Box. Okej. A Poke to jest waluta. Nie wiem, co robi Deluxe Box, ale okej. Jest manual? O, misje, okej. Misje useful. Dosyć przydadzą się. No dobra. Ja myślę, że jakieś podstawy to jest okej. Poszedłbym jeszcze poeksplorować. Może bym wziął jakąś misję. Grassroot Town są misje.
Okej. Pod 1, 2, 3, 4 mogę zamieniać Pokemony. To ciekawe. Pebble Cave. Okej, to jest jakiś wstępny dungeon, widzę. M to minimapa, dobra. Shiny, o! Czyli będzie dźwięk i gwiazdka przy ich battle logu, okej. Ale co one dają, nie wiem. Za 150 poke mogę otworzyć boksy. Nie wiem, czy... A może warto? Loot boxy normalnie, dawaj. Tak, chcę. Otwarto. Tiny Reviver Seed. Czy to jest useful, czy to jest przydatne? Co to daje? Ożywia, po prostu. Czyli to samo co Revive. Gdy lider drużyny padnie i nie masz ożywiających przedmiotów, musisz się poddać wtedy. Czyli lider drużyny jest najważniejszy. Gdy trzymasz przedmioty w drużynie, możesz użyć ZXCV. No ja żadnych przedmiotów nie trzymam, niestety, więc nie użyję, ale będę pamiętał może. Idziemy dalej. O Jezu. I zaraz, tu gdzieś była tablica. Fruity Grotto i Tiny Grotto, ale nie, ja chciałem Pebble Cave, tak jak mi radzili. Na wschód jest Pebble Cave, a na north jest Grassroot Town, to tam jest ta tablica z misjami. O Jezu, kolejna interakcja. Jak nie będzie nic ciekawego, to po prostu chyba skipnę to na filmie. W dużym skrócie po prostu polecił mi iść do Pebble Cave też. O! Zekki is new to PMU. Welcome. Tak, jestem nowy. Dzień dobry. Czyli to jest taki spawn, rozumiem. I tu są gracze chyba widzę. Team Magma, Kingdom Hearts, jakieś gildie. Tu jest Caspian. Missions. Obok domu Pelipera. Aha, tylko w tych miejscach, które podbijam. Ci, które przeszedłem. Oj, to nie wiem, czy będę miał jakieś misje teraz. Nie ma misji. No dobra, to po prostu pójdziemy na Pebble Cave, które powinno być dziś tutaj. Pebble Cave, tak, to tutaj. Dobra. Tak, wchodzimy do Pebble Cave. Tylko teraz się boję, że w sumie ten Thundershock mój Shinxowy może nie ale to są PJ-e. Ha, czemu jest ziomek taki agresywny? A mi nic nie walno. A nie, walno mi dwa. Mapka. Chyba będę miał cały czas otwartą, nie? O Jezu. Ja się wpakowałem. Trochę mnie walnęli, ale dobra. Joey ma już siódmy poziom. Resetujemy statystyki i idziemy dalej. Piętro drugie. O, tu jest jakiś przedmiot ciekawy. Muszę się nauczyć, że pod W mam. O, PJ chce dołączyć. Tak jest, super, mam PJ'a. Co to jest? Escape Orb. Może się przydać oczywiście. Ja bym zmienił na PJ'a. Dobra, dziki PJ. Ej, mocno bije. Oni mają jakieś niskie poziomy strasznie. Okej, dostałem jakąś skrzynkę. Ale mam pełny ekwipunek, no nie. Użyjmy jabłka może. Ten Shiny Boxa. Nie wiem, co to daje, ale brzmi fajnie.
O, Rattata chce dołączyć. Dobra. No idziemy na następne piętro. O, dwa Pokemony teraz na start. No ale oba na hita. No i mamy tu kolejne piętro. Czy to jest ostatnie? Mam nadzieję. To nie jest ostatnie piętro. Fajnie, że mapa jest w ogóle od razu. A nie, że trzeba ją... Chociaż nie wiem, czy to fajnie. Trochę brakuje tego uroku też. Idziemy na następne piętro. Piąte już. Widzę, że w jaskini są... Nie ma jaskiniowych Pokemonów, no ale okej. Okej, widzę, że nie można użyć jagód, gdy mam pełny brzuszek. To też dosyć racjonalne raczej. O, boss! Mamy to. Chyba boss. Dobra, ja bym zmienił na Shinxa teraz. Są kamienie, Geopebble, są pieniążki. A może to nie jest boss, tylko to jest koniec? Ale to było nudne strasznie, gdyby to się tak okazało. Nie wiem, czy warto mi w ogóle podnosić te wszystkie Geopebble. Zakładam, że mogę to dać Pokemonowi i tym rzucić. A, bo to się stakuje. Dobra, i teraz jak użyję Z... Tak, to on tym rzuca. Aha. No dobra, teraz jak pójdę do miasta, to pewnie będą misje. Nie ma misji. No dobra, muszę przyznać, gierka fajna. Jest to taki podkręcony Mystery Dungeon trochę. Ja myślę, że nie ma co więcej jeszcze pokazywać, bo faktycznie ten film byłby zbyt długi. Isamashi dołączył do Pokemon Mystery Universe. Dzień dobry. Jeśli chcecie być jak Isamashi, <laughs> to zapraszam do zagrania w Pokemon Mystery Universe. Jeśli film wam się spodoba, może będą z tego streamy, może będzie więcej filmów, może będzie okazja zagrać wspólnie, kto wie. No to wszystko zależy od was. Ja czytam komentarze, patrzę, co wam się podoba, co nie. Więc wszystko w waszych rękach. A tymczasem to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Ja będę się z wami żegnał. Myślę, że nie ma co więcej przeciągać. Dzięki wielkie za oglądanie, papa.